Cześć, z tej strony Boss. Zapraszam Was na kolejny odcinek serii Wiedźmin 3 Dziki Gon, w którym znajdujemy się na imprezie, a w zasadzie na pozostałościach imprezy, która odbywa się w ramach wyboru Jarla, dowódcy nowego Wysp Skellige.
Zawsze się zastanawiałem, co wy wiedźmini będziecie robić, jak braknie was gdzieś leszek i róży.
Teraz muszę udać się do Hjorta, by zbadał resztki miodu, ale zanim się udam do Hjorta, to chciałem odkryć ten znak zapytania, ale chyba to jest jakoś po drodze do Hjorta. Może i nie. Dobra, jednak chyba nie. Zaraz zobaczymy, co on nam powie na temat tego miodu.
Frejo, nasza matko, spraw, by morze pochłonęło zdrajców. Frejo, nasza pani.
Mogę przeszkodzić w modłach?
Już to zrobiłeś. O co chodzi?
Do jednej z beczek miodu dodano krwi i czegoś jeszcze, jakichś ziół albo grzybów. Cerys mówiła...
Daj mi ten róg. Znam ten zapach. Mardrem.
Czy te grzyby mają coś wspólnego z berserkami?
Tak, ale tylko w opowieściach, którymi usypia się dzieci w zimowe noce. Wojownicy, którzy jedli mardrem, mieli w przypływie bitewnego szału zmieniać się w zwierzęta. Ale jak mówię, to
Jedynie legendy wiem, ale łatwiej mi w nie wierzyć niż w to, że niedźwiedzie pojawiły się znikąd. Mardrym? Nigdy nie spotkałem się z tą nazwą.
na kontynencie mówi się na nie inaczej. Łysiczki, zdaje się.
Kojarzę. Chłopi jedzą je, żeby uśmierzyć ból.
Udalryk też ich próbował, ale tylko parę razy, bo w dużych ilościach te grzyby wywołują wizje, koszmary.
No tak, ostatnie, czego Udalrykowi było trzeba. Dzięki za pomoc. Krew i mardrem. Smak ludzkiego ciała i grzyby, które zsyłają wizję. To rzeczywiście mogło wywołać szał. Może nawet przemianę.
Może, ale ciężko mi uwierzyć, żeby ktoś zaprawił miód tu na sali, przy tylu świadkach.
Masz rację. Pomagałam w przygotowaniach do uczty, zauważyłabym. Może to się stało, zanim wytoczono trunki na górę, jeszcze w piwnicach. Chodź, może znajdziemy tam jakieś ślady.
O, i wydaje mi się, że podczas tego zadania właśnie będę mógł odkryć tamten znak zapytania. Czyli on jest ukryty gdzieś w piwnicach, tak? Z tego co kojarzę, to właśnie tak chyba jest. Ale zaraz się przekonamy.
Jeśli szybko nie znajdziemy winnego, wojownicy wezmą sprawy w swoje ręce. W zamku już huczy.
Myślisz, że otwarcie zaatakują Cracha?
Zobaczmy, gdzie jest ta mapa w ogóle.
Albo się
Dobra, idę w dobrym kierunku, czyli
nawzajem, według najlepszych tradycji Skellige. Dawno nie było porządnej wojny domowej.
kurs się zgadza.
Gdzie ona mnie prowadzi? No dobra, do piwnic, czyli będziemy musieli od zewnątrz tutaj wejść. Tędy chyba tymi drzwiami.
Czułam, że zanosi się na kłopoty. Było za spokojnie.
Zabawne, to samo powiedział Arnwald, że na dobrej uczcie i krew, i miód powinny się lać strumieniami.
Życzenie się spełniło.
Okej, i gdzieś tutaj będzie znak zapytania. No to dobrze, w sumie uda mi się odkryć kolejny. To zostaną jeszcze tylko 3 i 2, 3 miejsca chyba do oczyszczenia, jeżeli chodzi o siedliska potworów.
Mam nadzieję, że Hjalmar robi teraz coś pożytecznego, a nie po prostu szuka zwady.
Spokojnie, jest porywczy, ale nie głupi.
No dobra, ja bym sobie wszedł tutaj zobaczyć, jak to wygląda sytuacja. Niech ona tam na mnie poczeka, żebym wiedział, dokąd mam wracać. A nie, tu cały czas nie mogę wejść, czyli coś blokuje. Drzwi. Dziwne.
Trunki trzymamy na drugim końcu piwnicy, tam na dole. Chodź, pokażę ci. Och, ale co? Jestem tuż za tobą.
Co za ulga.
Okej, trzeba przeszukać beczki wszystkie.
Ten miód jest czysty.
O, może ta jaskinia mnie doprowadzi do znaku zapytania. Zaraz wrócę do miejsca związanego z wykonywaniem zadania, ale najpierw chciałbym odszukać jednak ten znak zapytania.
Medalion drży, to miejsce mocy.
O, wiedziałem, że to jest miejsce mocy. Okej, teraz można wrócić do zadania. <clears throat> Czyli tak, zostało w sumie 3 znaki zapytania i 3 gniazda potworów i będzie mapa wyczyszczona na 100%. Dobra, ale teraz wróćmy tak. Beczki z miodem trzeba sprawdzić. <clears throat>
Tu też nic.
No to ile jeszcze beczek zostało do sprawdzenia w sumie? Tu jest jakaś beczka nieruszona. <laughs> Tu jakieś beczki powinny być, czy... O, jeszcze jest jedna tam.
Krew i grzyby. Ciekawe, czy da się sprawdzić, skąd pochodzi ta beczka. Wygląda tak jak inne. Co? Zaraza.
Spirytus!
Szybko!
O, to chyba trzeba uciekać tam do tunelu.
No ciekawe, kto czyha tutaj na życie bohaterów. Podążaj za Cerys tunelem. No jak na razie to ja.
Bogowie! Mało nie spłonęliśmy żywcem!
To ona podąża za mną.
Komuś zależy na tym, żeby nasze śledztwo szybko się skończyło. To tajne przejście?
Raczej rzadko używane. Kiedy Hjalmar i ja byliśmy mali, bawiliśmy się.
Niech no tylko dorwę tego piromana.
Pomyślmy. Musiał wejść przez główne wejście, tak jak my. Może zostawił tam jakieś ślady.
Może. Kiedy trzasnęły drzwi i buchnął ogień. Też słyszałaś trzask pękającej butelki?
Nie, ale ja nie posiadam wiedźmińskich zmysłów. Pewnie słyszysz, jak mi włosy rosną.
Staram się nie podsłuchiwać. Tak czy inaczej warto to sprawdzić. Chodź.
O, tu jest jakaś spiżarnia, to w sumie można by ją trochę ogołocić. Dobra, wystarczy. Skupmy się na zadaniu. No to były te drzwi właśnie, które były zamknięte, jak próbowałem przejść do nich ostatnim razem. Co to jest? Aha, tutaj drzwi trzeba zbadać.
No, no, ktoś tu wszedł w rozlany miód.
No jakiś debil pewnie.
Piękne, wyraźne ślady, lepkie od miodu.
Ale amatorszczyzną ktoś tutaj.
Trop się urwał. Trzeba poszukać innych śladów w pobliżu.
Musiał poczuć, że ubranie się rozdarło.
Darło, ale za bardzo się śpieszył.
Co to?
Strzęp jakiejś tkaniny.
Nie, to niemożliwe.
O co chodzi?
Arnwald. Tylko on nosi taką tunikę.
Jesteś pewna?
Widziałam go w głównej sali ze służącymi. Chodźmy!
No to sytuacja nabiera rumieńców, widzę. Gdzie jest Arnwald? Zaraz zobaczymy, co ma do powiedzenia na swoją obronę.
Ucieka!
Wskakuj na konia, dogonimy go. Dalej!
Arnwald! Stój do diabła!
Nie sądzę, żeby posłuchał.
Niech ja go dorwę!
Nie masz szans!
Jeszcze zobaczymy!
Ha! Mamy go!
Odpocznij.
Mów, czemu zdradziłeś, albo dokończę to, co zacząłem.
An Craite nie powinni nigdy zasiadać na tronie Skellige. Znam was lepiej niż inni. Porywczy, nieodpowiedzialni. Skellige potrzebuje stabilizacji, silnego króla, a nie takiego, którego wybierze gromada pijanych jarlów.
Ciekawe. Nigdy nie słyszałam, żebyś tak mówił, ale wiem, kto w kółko opowiada takie rzeczy. To Birna Bran, prawda? Nigdy nie potrafiłeś kłamać, Arnwald.
Jaki miała motyw?
To przecież jasne. Uknęła całą intrygę, żeby się pozbyć innych pretendentów do tronu i oczernić nasz ród. Gdyby jej się udało, Svanrige byłby jedynym kandydatem do korony Skellige.
Potrzebujemy dowodu. Twoje domysły to za mało.
Arnwald, pomóż nam, a poproszę ojca, żebyś zginął honorową śmiercią.
Mam listy od niej. Instrukcje, jak zatruć miód. Ale bez podpisu, bez pieczęci.
Myślisz, że to wystarczy?
Będzie musiał. Nie możemy dłużej zwlekać. Pora zwołać Radę Jarlów.
Zwołałem Radę Jarlów na twoje żądanie, Cerys an Craite. Twierdzisz, że wiesz, kto stoi za rzezią na Kaer Trolde. Mów zatem, kto splamił ręce krwią synów i córek Skellige?
Birna Bran.
Ta dziewka oszalała. Myślisz, że ktokolwiek ci uwierzy?
To ty kazałaś podać zatruty miód berserkom.
Słucham? Służba na Kaer Trolde nigdy nie przyjęłaby ode mnie poleceń. To twój ojciec przygotował ucztę. To on sprosił gości.
Dobrze mówi! Masz dowody na potwierdzenie swoich słów?
Lepiej, mam świadka. Arnwald?
Ona mówi prawdę. To Birna kazała zatruć miód. Kiedy Cerys i Wiedźmin zeszli do piwnicy,
Zdradziłeś nas? Klan, który cię żywił?
Ludzie, to przecież sługa an Craite! Powie, co mu każą. Choćby miał za kłamstwo zapłacić własną głową.
Dobrze mówi. Arnwald służył na Kaer Trolde, odkąd pamiętam. Wiernie niczym pies.
Ja mogę poświadczyć słowa Cerys.
Ty? Kolejny sługa an Craite? Domyślam się, jak Cerys skłoniła cię do współpracy. A może to Crach ci zapłacił, żebyś mnie oczerniał?
Coś ty powiedziała?
Spokój!
Po tym, co widziałem na Spikeroog, ja wierzę Wiedźminowi. Bardziej niż tobie.
Twoje prawo, ale to nie przesądza o mojej winie.
Jest jeszcze jeden dowód.
Oto list, w którym Birna podała Arnwaldowi wskazówki, jak zatruć miód.
Nie ma tu mojego podpisu, ani pieczęci.
Ale pergamin przesiąkł twoimi perfumami. Są bardzo mocne, wiesz? Ciągle można je wyczuć.
<laughs> To ma być twój dowód, dziewczyno? To ma świadczyć o mojej rzekomej zdradzie? Nie rozśmieszaj mnie.
Birna ma rację, Cerys. To za mało, żeby dowieść jej winy. A że Hjalmar też nie przedstawił niczego, co mogłoby oczyścić imię waszej rodziny. Pozostaje mi tylko jedno. Holger, Lugos, pora opuścić ten przeklęty zamek. Musimy ustalić, jaka kara czeka ród an Craite.
Popełniacie wielki błąd.
Milcz, przybłędo!
Czekajcie! Matko, kazałaś mi wyjść tuż przed ucztą. Dlaczego?
Synu, nie teraz.
Czemu to zrobiłaś? Skąd wiedziałaś? Skąd? Milczysz. Nie uwierzyliście Cerys. Nie uwierzyliście Wiedźminowi. Ale synowi, który oskarża własną matkę, dać wiarę musicie. To ona stoi za rzezią. Okryła hańbą siebie, mnie, cały ród.
Svanrige! Ja to przecież zrobiłam dla ciebie! Tylko dla ciebie!
A więc przyznajesz się do winy. Jako najstarszy z jarlów oczyszczam imię rodu an Craite. A ciebie, Birna Bran, skazuję na śmierć. Zostaniesz przykuta do skał. Umrzesz z głodu i pragnienia, a twoje szczątki rozdziobią ptaki.
Wiedziałem, że Birna jest żądna władzy, ale żeby dopuścić się takiej zbrodni!
Co teraz będzie ze Svanrige?
Straci dom, imię, godność. Pójdzie na wygnanie albo się zabije. Ach, dobra, dość już o tym. Dziękuję, Geralt. Po raz kolejny.
Nie ma za co. Po raz kolejny.
Daj już spokój z tą skromnością. W końcu to kraj bohaterów. I niechaj to ci o tym przypomina. A teraz jadę pod Gedyneith na Radę Jarlów. Pora wskazać króla.
Jak myślisz, na kogo padnie?
Zabierz się ze mną, to sam zobaczysz. Każdy może przysłuchiwać się naszym obradom.
Dobra, no to jedziemy na Radę Jarlów.
Nie odmówię, zwłaszcza że mam swojego faworyta.
Tak myślałem. No, to chodźmy.
Mam nadzieję, że to nie jest już związane jakieś z jakimś tam zadaniem. Tylko po prostu wybiorą Jarla i będzie koniec gry.
Jesteśmy w samą porę.
W sensie gry, zadania związanego właśnie z tym rodem an Craite.
Już chyba zaczęli.
Nie tak dawno temu oddaliśmy morzu króla Brana. Lecz dziś nasza żałoba się kończy. Dziś z woli bogów i klanów wstąpi na tron nowa przywódczyni. A teraz złóżmy jej hołd, wszyscy!
Wiem, że niektórzy woleliby widzieć na tym miejscu kogoś innego. Dziękuję tym, którzy stanęli po mojej stronie. Tu, pod świętym dębem, przysięgam, że będę dobrą królową dla jednych i drugich. Chcę, żeby na Skellige zapanowały pokój i dobrobyt. I liczę na to, że wy pomożecie mi spełnić to marzenie.
No i okej, to by było chyba na tyle, jeżeli chodzi o to zadanie. Widzę, że tu z tyłu kupiec stoi, to może będę mógł mu coś zhandlować. Gdzie on jest? A jeszcze niżej, dobra, czy on pewnie jest w jakiejś jaskini pod tym wzgórzem. Okej, ale najlepiej to będzie teraz tak. Mamy 23 poziom. Żelazna dziewica, odnajdź miecz dla Juty w zatopionym statku z pomocą wiedźmińskich zmysłów. To będzie w sumie krótka piłka, jeżeli chodzi o zadanie. Zlecenia wiedźmińskie są na 18. To zadanie jest na którym? Dobra. To zlecenie wiedźmińskie chyba Morskie Diabły. Pójdzie teraz w pierwszej kolejności i nim się zajmę. Tylko tak, najpierw muszę porozmawiać ze zleceniodawcą. Aha, muszę porozmawiać ze świadkami ataku utopców, czyli lecimy z jakimś bossem utopców, będę musiał chyba walczyć. Uczeń szkutnika.
Ruryk, tak? Słyszałem, że byłeś na łodzi, którą napadły utopce.
Tak, byłem. Z Ulfem, moim kuzynem. Zbieraliśmy z dna pułapki na kraby koło klifów Kierak. Ulf pociągnął za sznur. Ciężko mu szło. Myślałem, że klatka pełna, że dobry połów. I wtedy coś szarpnęło linę z dołu. Chwila i Ulf był pod wodą. Wołałem go. Raz, drugi, trzeci. Nagle woda zrobiła się czerwona od krwi i czuć było straszny smród. Jakby zgnilizna, tylko gorzej. Wtedy mój rediebl wywróciły łódź. Sam nie wiem, jak dopłynąłem do brzegu. Chyba Freja nade mną czuwała.
Albo potwory już się najadły. Dzięki za opowieść.
Okej, jeszcze chyba jedna osoba jest do przesłuchania w sprawie ataku utopców. To pójdę do niej, żeby mieć jak najjaśniejszy obraz sytuacji.
Ty jesteś Tove? Powiedziano mi, że twojego męża zabiły utopce.
Tedy dobrze ci powiedziano. Wpierw morze zabrało mi syna, teraz męża. Zostałam sama. Chwilę nasz syn nie wrócił z połowu. Mąż co wieczór chodził na klify Kierak wypatrywać jego łodzi. Mówiłam, życia mu to nie zwróci, a sam możesz zginąć. Słyszałeś, że tam utopce żyją? Ale nie mógł usiedzieć. Brał swój stary płaszcz i szedł. Jak któregoś razu nie wrócił na noc, zawołałam brata, wzięliśmy pochodnie i poszliśmy go szukać. Mój rediebl. Morskie diabły tak go poraniły, że tylko po tym płaszczu go poznałam.
Wiem, że to marna pociecha, ale obiecuję, że problem utopców wkrótce się skończy. Bywaj.
Okej, czyli teraz muszę zbadać miejsca, w których widziano utopce. No to idziemy do pierwszego wskazanego przez mapę. 160-140 metrów w sumie już stąd tylko. Okej, ale będę musiał chyba zawrócić albo...
Iście niedźwiedzią przysługę zrobiła swemu synowi Lady Bran.
Nie, nie tędy droga, będę musiał naokoło iść niestety. No ciekawe, czy to morskie diabły, czy jakiś pojedynczy, taki super, jakiś wytrzymały utopiec się trafi do likwidacji.
Służymy tej, która jest dziewicą matką.
W sumie dziwne, ciężko stwierdzić, czy to na pewno były utopce, jeżeli to jest jakiś wysoki klif. Nie przypominam sobie, żeby utopce urzędowały na klifach, raczej je można spotkać nad brzegiem morza. Okej, widzę już w oddali jakieś utopce.
Kolejna ofiara.
Topielce.
Ten smród. To na pewno utopce. Ich leże musi być gdzieś blisko.
Okej, no to zaraz będę musiał pewnie znaleźć leże tych utopców, topielców. I to chyba praktycznie jest to samo. Topiec, topielec, co za różnica? Nie, gdzie jest tam? Aha, na skale zostały te pozostałości po tym topielcu. I dobra, teraz lecimy za zapachem. Co, pod wodę trzeba nurkować, okej. Są ślady utopców, czyli rozumiem, że lecę do gniazda. Muszę skorzystać z kota, żeby wszystko było widać, żebym się gdzieś tutaj nie utopił przez przypadek. Spoko, po suficie ktoś biegł. Całkiem długi ten korytarz. Okej, no dobra, no to teraz można się zająć w sumie. Aha, jeszcze jakieś są opary, no to tutaj od razu Igni będzie musiał.
Znów ten smród. Szlam i padlina.
Aha, kolejne utopce.
No tu już trzeba będzie uważać, bo to będzie pojedynek aż z pięcioma. I jeszcze do tego gaz dochodzi. Dobra, tu podczas walki musiałem jeszcze uważać dodatkowo na ten dym, który się tu wydobywa. A i jeszcze musiałem, kurde, za blisko stanąć. Zbadaj leże utopców.
Leże potwora, ale chyba nie utopca. Johna Krtań został uduszony.
Okej, to będzie dobry moment, żeby zakończyć ten odcinek. W kolejnym podejrzewam, że już będę mierzył się z tym potworem, który tu przesiaduje, bo to podejrzewam, że to nie jest leże utopca. A na ten moment dziękuję Wam za uwagę i zapraszam jutro. Na razie, cześć.